Rosa Alchemica Williama Butlera Yeatsa to książka, która przekracza granice zwykłej fikcji. Książka została opublikowana w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku i jest to zbiór wzajemnie powiązanych opowiadań, które zawierają nutę mistycyzmu i głębokie zainteresowanie Yeatsa okultyzmem i tradycjami ezoterycznymi. Yeats, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie literatury, słynie z lirycznej poezji, ale Rosa Alchemica oferuje unikalny wgląd w jego mistrzostwo prozy. Książka porusza tematy alchemii, mitologii i okultyzmu oraz bada naturę ludzką i dążenie do duchowej przemiany. Rosa Alchemica zawiera głęboki symbolizm. Sam tytuł, który tłumaczy się jako róża alchemiczna, wywołuje wrażenie połączenia przeciwieństw i dążenia do kamienia filozoficznego, który jest centralną metaforą oświecenia duchowego. Yeats zręcznie wplata ten motyw w opowiadania, mieszając mistycyzm z prozaiką w sposób, który wydaje się zarówno eteryczny, jak i zakorzeniony w ludzkim doświadczeniu. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów pisarstwa Yeatsa jest jego zdolność do ożywiania postaci. Każda z postaci, począwszy od tajemniczego George'a Colemana po tajemniczą i urzekającą Joannę Hildę, jest starannie wykreowana z odmiennościami i subtelnościami, które sprawiają, że wydają się wyłaniać z książki. Ich interakcje, nasączone symboliką, badają złożoność ludzkich relacji, pragnień i aspiracji. Co więcej, Yeats posługuje się stylem narracji, który jest zarówno elegancki, jak i płynny. Swobodnie porusza się pomiędzy płaszczyzną rzeczywistości a nadnaturalnością, zacierając granice między nimi w sposób, który podważa konwencjonalne postrzeganie świata. Jego proza, jak pociągnięcie pędzla malarza, tworzy barwne krajobrazy i atmosfery, które zanurzają czytelnika w mistyce narracji. Opowiadania same w sobie, choć różnorodne, łączy wspólny motyw – dążenie do transcendencji. Czy to poprzez alchemiczne procesy, spotkania z tajemniczymi postaciami, czy podróże do starożytnych i nadnaturalnych miejsc. Bohaterowie Rosa Alchemica wszyscy szukają głębszego zrozumienia swojego istnienia. Ten dominujący motyw nadaje kolekcji poczucie spójności, umożliwiając czytelnikowi nawigację przez ezoteryczne krajobrazy Yeatsa z poczuciem celu i ciekawości. Jednym z prawdziwych triumfów książki jest jej zdolność do wzbudzania uczucia zdumienia i zainteresowania. Opisy Yeatsa, alchemicznych rytuałów, mitologicznych krajobrazów i samego procesu alchemicznego są tak żywe, że przenoszą czytelnika w świat, gdzie granice między rzeczywistością a nadnaturalnością zanikają. Rosa Alchemica to popis literackiej alchemii. Yeats zaprasza czytelników do podjęcia podróży odkrywania samego siebie, przemiany i duchowego przebudzenia.
Książka jest świadectwem literackiej biegłości Yeatsa i jego zdolności do przekraczania granic. Jest to dzieło, które pozostanie w sercach i umysłach tych, którzy mieli szczęście doświadczyć jego magii.